Dowiaduję się, że na forach ukraińskich jest zorganizowana akcja Ukraińców po to, by się, ponieważ oni mają nadany PESEL, a system nie odróżnia, jak ktoś się zgłasza z wykorzystaniem swojego PESEL-a, system ePUAP nie odróżnia, czy to jest Polak, czy ktokolwiek inny, jeżeli ma tylko PESEL. I oni udają Polaków, zgłaszają się do systemu i krytykują obydwie, obydwa projekty ustaw. Moi drodzy, wzmożona akcja. Dzisiaj naprawdę to żaden wysiłek. Proszę wejść przez system ePUAP, zgłosić się i poprzeć.
Powiedz, gdzie jest link na
E, instrukcja jest na naszych stronach, na naszych mediach społecznościowych. Bardzo proszę, Diana, wytłumacz. To jest bardzo ważne. To jest naprawdę niewiele, a my na komisjach będziemy obciążeni tym, bo wszyscy, którzy będą próbowali sprzeciwić się tym projektom, mówią, no tak, ale Polacy tego nie chcą. Polacy tego nie chcą. Nie. Sprzeciwiamy się. Diana, wytłumacz jak.
Tak, na naszym Facebooku Konfederacja Korony Polskiej będzie instrukcja, już dzisiaj będzie wrzucona, będzie informacja po kolei, jakie kroki należy wykonać, łącznie z takim komunikatem ustnym, jak to zrobić. I dodatkowo, bo ponieważ na Konfederacja Korony Polskiej jest bardzo dużo wpisów, na Polska za pokojem również będzie ta instrukcja. Także bardzo proszę o komentarz do jednej i do drugiej ustawy. Ja to wypełniałam. Tam można sporo wpisać jakby od siebie. Także można sobie <laughs> wykorzystać akurat to miejsce i, i zaistnieć. Wypełniałam to, nie wiem, z trzy dni temu, to trzysta siedemdziesiąt pięć było wpisów. No Polacy o tym nie wiedzą, a jak to tutaj mówi poseł Włodzimierz Skalik, Ukraińcy wiedzą, ponieważ oni są bardzo zorganizowani i szybko przekazują sobie informacje. Także wypełniajmy to jako Polacy, my tutaj mamy rządzić, a nie ktoś obcy.
Na drugi czy trzeci dzień po opublikowaniu tej ustawy w serwisie sejmowym już było trzysta sprzeciwów osób, które się tam zalogowały. To pokazuje wielką determinację. Więc, moi drodzy, do klawiatur.
Widzicie Państwo na tym przykładzie, że Ukraińcy w sposób zorganizowany wpływają na stan prawny, na kształt prawno-ustrojowy Rzeczpospolitej Polskiej. Pomyślcie, co będzie, jak oni zaczną tworzyć swoje koła i kluby w następnych sejmach.